Bracie Antoni, właśnie wylądowałem w Rzymie. Podróż minęła bez problemów, choć na lotnisku w Warszawie było szaleństwo. Myślałem, że wszyscy dziennikarze świata lecą do Rzymu. W sumie to chyba tak właśnie jest. Sprawdziłem hotel, wszystko zgodnie z planem. Mam pokój z widokiem na wschodnią część Watykanu. Zasięg tu mam dobry, więc będę mógł bez problemu transmitować materiały. Leci ze mną jeszcze dwóch dziennikarzy z Niemiec i kobieta z B B C. Ciągle mówią tylko o tym nagłym konklawe.
Dobrze, Kacprze. Cieszę się, że dotarłeś bezpiecznie. Pamiętaj, masz relacjonować tylko to, co oficjalne. Jesteś tam jako dziennikarz, nie jako detektyw. I uważaj, z kim rozmawiasz.
Wiem, wiem. Nadal nie mogę uwierzyć, że redakcja wybrała właśnie mnie. Ale i tak dziwny ten nagły wybór konklawe, nie? Papież ma się dobrze, zero oznak choroby. Media podają, że to pierwsza taka sytuacja od prawie sześćset lat.
Watykan zawsze miał swoje tajemnice. Miej oczy szeroko otwarte. I pamiętaj naszą rozmowę przed wylotem. Są rzeczy, których lepiej nie przekazywać dalej.
Oczywiście, bracie Antoni, ale coś dziwnie piszesz. Wszystko w porządku.
Tak, wszystko dobrze. Po prostu bądź ostrożny. To stare miejsce, pełne historii. Nie wszystkie z nich zostały zapisane w książkach.
Teraz mnie intrygujesz. O czym nie mówisz?
Nic takiego. Skup się na swojej pracy. Napisz dobry reportaż.
Dobra, dobra. Taksówka podjeżdża pod hotel. Napiszę, jak się zakwateruję. Zakwaterowany, idę na briefing prasowy. Przed Watykanem dziwnie mało turystów jak na tę porę roku.
To normalne przed konklawę. Delegacje i media mają pierwszeństwo.
No tak, ale nawet okolice są jakieś ciche, jakby wszyscy wiedzieli, żeby się trzymać z daleka.
Wrażenie turysty. Skup się na pracy. Masz siedzieć na briefingach i pisać, co mówią.
Właśnie na tym staram się skupić, ale jest coś dziwnego w zachowaniu kardynałów. Nie rozmawiają ze sobą w kuluarach, każdy osobno, jak automaty.
Kacper, bez fantazji. To poważni ludzie Kościoła przed ważnym wydarzeniem.
Jasne, przepraszam. Idę na kolację do hotelu. Napiszę jutro. Bracie Antoni, nie uwierzysz, kogo spotkałem przy śniadaniu. Kardynała Weseli, tego z Włoch, wyglądał na przerażonego. Gdy zapytałem, czy mogę z nim chwilę porozmawiać, spojrzał na mnie jak na ducha.
I co powiedział?
Nic, dosłownie wstał i wyszedł, zostawiając niedojedzony posiłek. Ale gdy wychodził, wsunął mi coś do kieszeni. Karteczkę z napisem Non est papa mortui i jakimś dziwnym symbolem.
Kacper, posłuchaj mnie uważnie. Nie pokazuj tego nikomu. Nie wspominaj nikomu. Znajdź pretekst, żeby wrócić do Polski.
Czemu? Co to znaczy? Papież nie umarł? Bracie Antoni, o co chodzi?
To stare watykańskie przysłowie. Nic ważnego. Po prostu wracaj.
Przecież wiem, że kłamiesz. Powinienem to zgłosić komuś? Ochronie?
Nie. Nie rozmawiaj o tym z nikim w Watykanie. Z nikim.
Dobra, uspokój się. Nic nie zrobię, ale ty za to powiesz mi, co się dzieje.
Nie mogę przez S M S. Zadzwoń do mnie z terminala publicznego poza Watykanem. Najlepiej gdzieś daleko od centrum. I wyłącz namierzanie w swoim smartfonie.
Przerażasz mnie, bracie Antoni. Co się dzieje?
Znajdź sposób, żeby zadzwonić bezpiecznie. I nie mów nikomu, gdzie idziesz.
Dobra, dobra, idę na konferencję. Odezwę się później. Bracie Antoni, przeczytaj wiadomości. Kardynał Weseli zaginął. Poszedłem do rzecznika prasowego. Mówią, że wyjechał nagle do Mediolanu.
Uda ci się zadzwonić?
Spróbuję. Powiedz mi, co to za symbol był na kartce? Trójkąt z okiem i krzyżem na dole?
Kacper, nie opisuj tego. Nie mów o tym. Wyrzuć tą karteczkę.
Za późno. Zrobiłem już zdjęcie. Wysłałem do ekspertki od symboli religijnych z uniwersytetu.
Boże, co ty zrobiłeś? Kim jest ta ekspertka?
Doktor Alicja Nowak.
Znamy się ze studiów. Można jej zaufać.
Nikt nie jest godny zaufania w tej sprawie. Dosłownie nikt.
Dobrze, więc powiedz mi, co to jest.
Nie mogę. Znajdź publiczny terminal, bez namierzania i zadzwoń.
Dobra, ale jedno powiedz mi teraz. Czy papież naprawdę żyje?
Nie wiem. I to mnie najbardziej przeraża.
Coś dziwnego dzieje się w kaplicy Sykstyńskiej. Zasłonili wszystkie okna. Widziałem jakieś dziwne światła przebijające przez szczeliny. Nie czerwone jak zwykle przy konklawe. Jakieś to złote.
Złote światło. Jesteś pewien?
Tak, jak złoty blask, pulsujący.
Kacper, uciekaj stamtąd. Już. To się zaczyna.
Co się zaczyna? Mów jaśniej do cholery.
Ritual Solis. Rytuał Słońca. Znajdź drogę na dach twojego hotelu. Sprawdź, czy widzisz złoty symbol na murach Watykanu.
Okej, sprawdzę. Daj mi piętnaście minut. Jestem na dachu. O cholera. Anthony. Na murach są jakieś złote znaki. Świecą w ciemności. Jakby ktoś malował płynnym złotem.
Opisz je.
Kółka, trójkąty, jakieś dziwne hieroglify i wszędzie te oczy. Mam wrażenie, że na mnie patrzą.
Słuchasz mnie? To nie jest normalne konklawe. To rytuał. Starszy niż Kościół. Starszy niż chrześcijaństwo.
O czym ty mówisz? To jakiś żart?
Kacper, musisz mi zaufać. W Watykanie od wieków działa sekretny zakon, Congregatio Solis Invicti, Zgromadzenie Niezwyciężonego Słońca. Wywodzą się jeszcze z czasów, gdy cesarstwo czciło Sol Invictus. Nigdy nie przestali.
Co? Twierdzisz, że w sercu kościoła działa pogański kult?
Niepogański, przedchrześcijański i przetrwał w ukryciu, kamuflując się jako katolicki zakon.
Czekaj, Alicja odpisała. Pisze, skąd masz ten symbol? To Sigil Solis, znak Bractwa Słońca. Bardzo rzadki, bardzo stary. Kacper, gdzie jesteś?
Nie odpisuj jej. Nie ufaj nikomu.
Czekaj, ktoś puka do drzwi mojego pokoju.
Nie otwieraj!
Za późno, już idę.
Kacper, nie.
Bracie Antoni, jestem w szpitalu.
Co się stało?
Nie pamiętam. Znaleźli mnie nieprzytomnego na korytarzu hotelowym. Twierdzą, że miałem atak padaczki. Ale ja nigdy nie chorowałem na padaczkę.
Słuchaj mnie uważnie. Jakie leki ci podali?
Standardowe, tak mówią. Nie czuję się najlepiej. Mam wrażenie, że coś mi dali.
Kacper, musisz stamtąd wyjść. Teraz.
Nie mogę, pilnują mnie. Dla mojego bezpieczeństwa.
Kim są lekarze?
Nie ma identyfikatorów i nie noszą krzyży, co dziwne jak na katolicki szpital.
To nie są lekarze. Szukaj małego symbolu słońca gdzieś na ich ubraniach.
Cholera, widzę go. Mały złoty znaczek przy kołnierzu. Antoni, boję się.
Musisz uciekać. Powiedz im, że idziesz do łazienki.
Okej, spróbuję. Odezwę się, jak się uda.
Kacper, jesteś tam? Odpisz, proszę. Kacper?
Jestem w łazience. Zamknąłem się od środka, ale oni dobijają się do drzwi.
Jest jakieś okno? Jak wysoko jesteś?
Drugie piętro. Za wysoko. O Boże, oni wyważają drzwi.
Kacper! Kacper, jesteś tam?
Antoni, udało się. Jestem w jakiejś kafejce w centrum Rzymu.
Co się stało? Jak uciekłeś?
Wlazłem do szybu wentylacyjnego. Te budynki są stare, miałem szczęście, ale poranili mi plecy, gdy próbowali mnie złapać. Krwawie, ale nic poważnego.
Musisz iść na policję.
Próbowałem. Zatrzymali mnie przed wejściem. Policjanci z tym samym złotym znaczkiem. Antoni, oni są wszędzie.
Znajdź polski konsulat.
Już sprawdziłem w sieci. Tymczasowo zamknięty z powodu remontu. Co za przypadek, prawda?
Musisz znaleźć drogę na lotnisko.
A co z moim reportażem? Co z konklawe?
To nie jest konklawe, ile razy mam ci powtarzać. To rytuał, który odbywa się co dwieście lat. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym umarło siedmiu kardynałów. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym czwartym Całe konklawe zniknęło na trzy dni. Poszukaj w internecie.
Cholera, to prawda. Ale co oni robią? Jaki to rytuał?
Przyzwanie. Chcą przyzwać swojego Boga. Sol Invictus. Kult Słońca nigdy nie umarł. Ukrył się w cieniu krzyża.
Antoni, to brzmi jak szaleństwo. Jak jakiś thriller z Danem Brownem.
Bo Brown wiedział. Do cholery wszyscy wiedzieli. Zostawiają wskazówki wszędzie. Na freskach, w pismach, w symbolach. Kacper, musisz uciekać.
Jeszcze jedna rzecz. Na kartce od kardynała pod tym napisem był jeszcze adres. Via della Conciliazione dodici Piwnica. Co to za miejsce?
To stary bunker z czasów zimnej wojny. To może być bezpieczne miejsce. Idź tam, ale uważaj.
Idę. Dam znać, jak dotrę. Jestem pod adresem. To jakiś stary budynek. Drzwi do piwnicy są zamknięte.
Powinien być kod. Spróbuj jeden sześć siedem cztery.
Działa. Schodzę. Tu jest ciemno. Używam latarki z telefonu. Antoni, tu są jakieś dokumenty. Stare księgi i... o Jezu.
Co?
Ściana pełna zdjęć. Papieży, kardynałów i każdy ma namalowany symbol słońca na czole. Jakby ktoś obserwował ich od lat. Jest też mapa Watykanu z zaznaczonymi tunelami, o których nie wiedziałem. I wielki krąg pod kaplicą Sykstyńską.
To ich świątynia, miejsce rytuału.
Muszę to nagrać. Świat musi się dowiedzieć.
Nie waż się. Jeśli to opublikujesz, zabiją cię w ciągu godziny.
To moja praca, Antoni. Muszę to pokazać.
Kacper, nie.
Czekaj, słyszę coś. Ktoś schodzi po schodach.
Schowaj się.
Za późno. Światło się zapaliło. O Boże. To kardynał Weseli.
On żyje.
Tak stoi przede mną. Mówi, że mnie oczekiwał, że muszę poznać prawdę.
Nie słuchaj go, to pułapka.
Nie, on pokazuje mi coś. Prawdziwe dokumenty. Historię rytuałów. To nieprawdopodobne.
Co mówi?
Że Kościół jest tylko przykrywką, że prawdziwa władza należy do Bractwa Słońca, że od dwu tysięcy lat czekają, aż gwiazdy się zrównają. I to się dzieje w tym roku. W dwa tysiące siedemdziesiątym czwartym.
Kacper, musisz stamtąd wyjść.
Nie mogę, on mnie zaprasza. Chce, żebym zobaczył rytuał, żebym był świadkiem.
Jako ofiara, nie świadek.
Nie, on jest przeciwko nim. On chce ujawnić prawdę. Pokazuje mi tajne przejście do Watykanu.
Kacper, to kłamstwo. On należy do nich.
Skąd wiesz?
Bo ja też kiedyś należałem.
Co to znaczy, że należałeś?
Kacper, gdzie jesteś? Co się stało?
Kardynał zabrał mnie tajnym przejściem. Jesteśmy pod Watykanem. Korytarze ciągną się kilometrami. Niektóre to starożytne katakumby, ale inne wyglądają nowocześnie.
Kacper, błagam cię, on cię oszukuje.
Powiedz mi prawdę. Należałeś do bractwa?
Tak, byłem nowicjuszem, ale uciekłem, gdy zobaczyłem, co robią. To nie są ludzie, Kacper. Nie wszyscy.
Co masz na myśli?
To, co przyzywają, to nie jest Bóg. To coś innego, coś starszego od ludzkości i przejmuje kontrolę nad ciałami wybranych. Kacper, uciekaj stamtąd.
Za późno. Wchodzimy do wielkiej sali. Jezus Maria, tu jest ołtarz, a na nim leży papież.
Jest martwy?
Nie, oddycha, ale jest nieprzytomny. Wokół stoją kardynałowie w złotych szatach. Mają dziwne maski. Nie ludzkie twarze, tylko słońca.
To inicjacja, nowy wesel, nowe naczynie.
Co?
Kacper, posłuchaj mnie. Oni nie wybierają papieża. Oni przygotowują ciało dla swojego Boga. Sol Invictus będzie chodził w ludzkim ciele.
Kardynał Weseli każe mi schować telefon. Mówi, że zaczyna się rytuał. Napiszę później.
Kacper, nie! Kacper? Odezwij się, proszę. Kacper?
Wybacz, bracie Antoni, nie mogłem wcześniej napisać. Rytuał trwał godzinami. Śpiewy, modlitwy w języku, którego nie rozumiem, a potem światło. Złote światło wypełniło całą salę. Kardynałowie padli na kolana. Cienie na ścianach. Antoni, te cienie nie należały do ludzi.
O Boże, udało im się po tylu wiekach.
Co się teraz stanie?
Muszę wiedzieć dokładnie, co zobaczyłeś. Czy papież się obudził?
Tak. Jego oczy były złote, świeciły własnym blaskiem i mówił głosem, który brzmiał jak tysiąc głosów naraz.
W jakim języku?
We wszystkich. Rozumiałem go, choć nie wiem jak. Mówił o nowej erze, o powrocie prawdziwego Boga, o końcu chrześcijaństwa, jakie znamy.
Gdzie jesteś teraz?
W jakimś małym pomieszczeniu. Zamknęli mnie tu. Mówią, że nie mogę wyjść, dopóki nie zdecydują, co ze mną zrobić.
Kacper, musisz uciec. Zabiją cię.
Nie sądzę. Kardynał Weseli powiedział, że jestem świadkiem, że potrzebują kogoś, kto opowie światu.
To nie ma sensu. Oni zawsze eliminują świadków.
Może coś się zmieniło. Może teraz chcą, żeby świat poznał prawdę.
Nie, to pułapka. Coś tu nie gra.
Faktycznie, coś tu nie gra. Wiesz, co jest dziwne, bracie Antoni? Skąd dokładnie wiedziałeś o rytuale? O datach? O tym, co robią.
Mówiłem ci, byłem nowicjuszem.
Ale powiedziałeś, że uciekłeś. Więc skąd tyle wiesz?
Kacper, o czym ty mówisz?
Kardynał Weseli pokazał mi listę członków bractwa. Twojego nazwiska tam nie ma. Nigdy nie było.
Kacper, oni manipulują tobą.
Albo ty mną manipulujesz. Kim naprawdę jesteś, bracie Antoni?
Jestem twoim przyjacielem. Próbuję cię uratować.
Kardynał mówi co innego. Mówi, że jesteś z opozycyjnej frakcji, że próbujesz sabotować rytuał, że chcesz mnie wykorzystać do swoich celów.
Kacper, błagam, to oni cię wykorzystują.
A co jeśli to właśnie ty jesteś tym złym? Skąd mam wiedzieć?
Kacper, pomyśl logicznie. Gdybym chciał cię skrzywdzić, po co ostrzegałbym cię przed nimi? Gdybym był w opozycyjnej frakcji, co bym z tego miał?
Nie wiem, nic już nie wiem. Kardynał wraca. Muszę kończyć. Antoni, musimy porozmawiać.
Kacper, dzięki Bogu, co się stało?
Kardynał pokazał mi więcej. Dokumenty, nagrania, historie z poprzednich rytuałów. To naprawdę jest coś potężnego, coś nadprzyrodzonego.
Co dokładnie ci pokazał?
Nagrania z tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku i z tysiąc sześćset siedemdziesiątego czwartego. Jak to w ogóle możliwe? Przecież wtedy nie było kamer.
Właśnie, to fałszerstwa.
Nie wyglądają na fałszywe. I jest coś jeszcze. Pokazał mi listę przyszłych świadków. Moje nazwisko jest tam od dwudziestu lat. Jak to możliwe?
To manipulacja. Sfabrykowali te dokumenty.
Ale jakim cudem wiedzieli, że to właśnie ja będę relacjonował konklawę? Jakim cudem mieli moje zdjęcie z czasów, gdy byłem dzieckiem?
Kacper, słuchaj mnie. To wszystko iluzja. Oni mają dostęp do technologii, o której nie masz pojęcia. Mogą tworzyć wspomnienia, manipulować umysłem.
A może to ty manipulujesz moim umysłem? Dlaczego mam ci wierzyć?
Bo jestem jedyną osobą, która próbuje cię stamtąd wydostać.
A może właśnie dlatego im przeszkadzasz? Bo oni chcą, żebym poznał prawdę?
Jaką prawdę? Że starożytne bóstwo opętało papieża? Że Kościół od dwóch tysięcy lat jest przykrywką dla kultu słońca? Słyszysz, jak to brzmi?
Na własne oczy widziałem rzeczy, których nie potrafię wytłumaczyć. Złote światło, oczy papieża, te głosy, tajne tunele, o których nikt nie wie.
Kacper, to wszystko można wytłumaczyć. Narkotyki, hipnoza, technologia.
Oni chcą, żebyś uwierzył.
Kardynał mówi, że jesteś członkiem Ordo Tenebris, zakonu ciemności, przeciwników Bractwa Słońca.
To bzdury. Nie ma żadnego Ordo Tenebris.
Skąd wiesz, skoro nigdy nie byłeś w bractwie?
Kacper, jak często kardynał Wesseli jest z tobą?
Co? Często, prawie cały czas, opowiada mi o historii bractwa.
A czy kiedykolwiek zostawia cię samego z telefonem?
Czasem, właściwie to rzadko, zawsze jest w pobliżu.
Pomyśl logicznie. Jeśli naprawdę chcą, żebyś był świadkiem, czemu cię zamknęli? Czemu kontrolują twoje kontakty ze światem?
Mówią, że dla mojego bezpieczeństwa.
A może dla swojego?
Antoni, zaczynam wątpić we wszystko. Może masz rację? Może powinienem spróbować stąd uciec.
Tak, gdzie dokładnie jesteś?
W jakimś małym pomieszczeniu. Bez okien, drzwi są zamknięte, ale czasem wypuszczają mnie na korytarz.
Pamiętasz drogę? Trasę, którą przyszliście?
Częściowo. Było wiele zakrętów, ale myślę, że mógłbym znaleźć wyjście.
Dobrze. Musisz znaleźć moment, kiedy nikt nie zwraca na ciebie uwagi. Ukradnij klucz albo kartę dostępu i wydostań się stąd.
Spróbuję. Ale jeśli się nie uda? Antoni, jeśli zniknę, powiedz mojej rodzinie, że ich kochałem.
Dasz radę. Wierzę w ciebie.
Ktoś idzie. Muszę kończyć.
Kacper, jesteś tam? Odpowiedz.
Antoni, udało się. Jestem w innej części kompleksu. Ukradłem kartę dostępu kardynałowi, gdy spał.
Doskonale. Musisz znaleźć drogę na powierzchnię.
Próbuję, ale te korytarze są jak labirynt. I ciągle słyszę te śpiewy, jakby dobiegały ze wszystkich stron naraz.
Ignoruj je, skup się na ucieczce.
Antoni, znalazłem coś. Jakieś drzwi z napisem archiwum.
Nie wchodź tam, to strata czasu.
Muszę zobaczyć, może tam są dowody. Coś, co mógłbym zabrać na zewnątrz.
Kacper, błagam, najpierw wydostań się stamtąd.
Za późno. Już wchodzę. O mój Boże.
Co tam jest?
Tysiące dokumentów, zdjęcia, nagrania, rękopisy. Historia bractwa od starożytnego Rzymu. Tu jest twoje zdjęcie.
Co?
Twoje zdjęcie. W aktach Ordo Tenebris. Antoni Walczak, wielki mistrz zakonu ciemności, dwa tysiące pięćdziesiąt osiem do dwa tysiące siedemdziesiąt cztery.
To fałszerstwo. Kacper, oni manipulują tobą.
Więc kłamałeś. Naprawdę jesteś z Ordo Tenebris.
Nie, to nieprawda.
Czemu miałbym ci wierzyć? Tu są całe tomy o waszej organizacji. O tym, jak sabotujecie rytuały bractwa od setek lat. O tym, jak walczycie z powrotem Sol Invictus.
Kacper, to wszystko kłamstwa.
A może to ty kłamiesz? Może bractwo ma rację? Może ten Bóg, którego przyzywają, naprawdę istnieje? Może to jest właśnie ta prawda, której świat potrzebuje?
Kacper, opamiętaj się. Oni cię zahipnotyzowali. To sekta.
Tu jest coś jeszcze. Księga z twoim podpisem. Protokół zniszczenia Sol Invictus. Planujesz zabić ich Boga?
Kacper.
Kardynał miał rację. Ty nie chcesz mnie uratować. Chcesz wykorzystać mnie do sabotażu.
To nieprawda.
Znalazłem jeszcze coś. Listę ofiar Ordo Tenebris. Tysiące nazwisk. Ludzi, których zabiliście, by powstrzymać rytuał.
To kłamstwa.
A to co? Twój list z instrukcjami dla mnie? Kacper musi zniszczyć naczynie przed zakończeniem rytuału. Co to znaczy zniszczyć naczynie? Zamierzałeś kazać mi zabić papieża?
Kacper, posłuchaj mnie. To wszystko zostało sfabrykowane. Oni przewidzieli, że spróbujesz uciec. To część ich planu.
Plan czy nie, te dokumenty wyglądają prawdziwie. Twój podpis wygląda prawdziwie. Twoje zdjęcie wygląda prawdziwie. Kim naprawdę jesteś, Antoni?
Jestem twoim przyjacielem. Tylko tyle mogę powiedzieć.
Więc nie zaprzeczasz? Jesteś z Ordo Tenebris?
To skomplikowane.
To proste pytanie. Tak czy nie?
Tak, ale nie tak, jak oni to przedstawiają.
Wiedziałem. Okłamywałeś mnie od początku.
Nie o wszystkim. Bractwo Słońca naprawdę istnieje. Rytuał naprawdę się odbywa. Ale to, co przyzywają, to nie jest Bóg, Kacper. To coś innego. Coś złego.
Skąd mam wiedzieć, że teraz nie kłamiesz?
Nie masz jak. Musisz mi zaufać.
Po tym wszystkim? Słyszę kroki. Ktoś idzie. To kardynał z ochroną. Znaleźli mnie.
Uciekaj.
Za późno. Są przy drzwiach.
Kacper, błagam cię. Cokolwiek ci powiedzą, nie wierz im. Ten rytuał nie może się dokonać.
Dlaczego? Co się stanie?
To coś przejmie kontrolę nie tylko nad papieżem, ale nad wszystkimi, którzy zobaczą jego twarz. Poprzez telewizję, internet, wszystkie media, to będzie koniec ludzkości, jaką znamy.
Wchodzą. Żegnaj, Antoni.
Kacper? Jesteś tam? Na miłość boską odezwij się.
Antoni, przepraszam za wczoraj.
Kacper, co się stało?
Kardynał mnie znalazł, ale nie był zły. Powiedział, że rozumie moją ciekawość. Zabrał mnie z powrotem do mojego pokoju.
I tyle? Nie ukarał cię?
Nie, wręcz przeciwnie. Powiedział, że jestem gotowy.
Gotowy na co?
Na ostatni etap rytuału, dziś wieczorem.
Kacper, musisz stamtąd uciec.
Dlaczego miałbym? Co jeśli to, co robi bractwo, jest słuszne? Co jeśli ten Bóg naprawdę istnieje?
Czy to twoje słowa, czy kardynała?
Moje własne. Dużo myślałem w nocy. O tym wszystkim. Może Ordo Tenebris to ci źli. Może próbujecie powstrzymać coś dobrego.
Kacper, to nie jesteś ty. Oni cię zmanipulowali.
Skąd możesz wiedzieć, co jest we mnie prawdziwe? Ledwo mnie znasz.
Co ci zrobili?
Nic, tylko pokazali mi więcej dokumentów, nagrania z poprzednich rytuałów, historie ludzi, którzy widzieli przebudzenie Boga.
To fałszerstwa. Albo byli tak samo zmanipulowani jak ty.
Wybacz, Antoni, ale już ci nie wierzę. Zbyt wiele kłamstw. Kardynał przynajmniej jest ze mną szczery.
Szczery, to on cię więzi.
Dla mojego dobra, by mnie chronić przed Ordo Tenebris, przed tobą.
Kacper, jedno ostatnie pytanie. Co oni ci podają?
Co masz na myśli?
Jakie leki? Jedzenie? Napoje?
Normalne.
Czy pijesz coś złotego?
Skąd wiedziałeś? Codziennie rano dostaję złoty napój. Na oczyszczenie ciała i umysłu.
Kacper, to nie jest oczyszczenie. To przygotowanie. Oni cię przygotowują jako drugie naczynie.
Co?
Pomyśl logicznie. Czemu kardynał tak się tobą interesuje? Czemu chce, żebyś był świadkiem? Bo potrzebują zapasowego ciała na wypadek, gdyby pierwsze nie wytrzymało.
To nieprawda. Jestem dziennikarzem. Mam opowiedzieć światu o powrocie Boga.
Kacper, błagam cię, nie pij więcej tego napoju. To przygotowuje twoje ciało na przyjęcie ich Boga.
Nawet jeśli... Co w tym złego? Może to zaszczyt.
Kacper, to nie jesteś ty. To napój mówi przez ciebie.
Muszę kończyć. Kardynał wraca. Dziś jest wielki dzień.
Kacper, nie! Kacper, proszę odpisz cokolwiek.
Anthony, miałeś rację.
Kacper, co się stało?
Podsłuchałem rozmowę kardynała z innym członkiem bractwa. Mówili o mnie, o tym, że jestem znakomitym naczyniem zastępczym, że jeśli ciało papieża nie wytrzyma, użyją mojego.
Wiedziałem, gdzie jesteś teraz?
W swoim pokoju, zamknięty. Za godzinę mają mnie zabrać na ceremonię.
Musisz uciekać.
Nie mogę, drzwi są zamknięte. Nie mam karty dostępu.
Czy jest jakiekolwiek inne wyjście?
Wentylacja. Ale jest bardzo wąska.
Spróbuj.
Dobra, próbuję.
Zdejmuję panel. Myślę, że się zmieszczę, ale nie wiem, dokąd to prowadzi.
Gdziekolwiek, byle dalej od nich.
O Boże, słyszę ich. Idą po mnie.
Wchodź w szyb.
Wchodzę. Ciasno tu. Próbuję pełzać przed siebie.
Dobrze, jak najdalej.
Słyszę alarm. Odkryli, że uciekłem.
Nie zatrzymuj się.
Widzę światło. Jakieś pomieszczenie. To chyba sala kontrolna? Tu są monitory, kamery z całego kompleksu.
Widzisz jakieś wyjście?
Tak, na jednym z monitorów widać schody prowadzące na powierzchnię. Są niedaleko.
Świetnie, znajdź drogę tam.
Ale jest coś jeszcze. Widzę główną salę. Papież jest na ołtarzu. Rytuał już się zaczął.
Ignoruj to, musisz uciekać.
Antoni, to okropne. Jego ciało unosi się w powietrzu, a jego oczy płoną złotym światłem. I coś, coś wychodzi z jego ust, jakby złoty dym.
Kacper, uciekaj, teraz.
To hipnotyzujące. Nie mogę oderwać wzroku.
Kacper, skup się. Odwróć się od monitora.
Próbuję, ale to takie piękne.
To część rytuału. Nawet przez kamerę możecie opętać.
Masz rację. Odwracam się. Idę szukać wyjścia.
Dobrze, trzymaj się.
Antoni, znalazłem schody. Biegnę na górę.
Dobrze, nie zatrzymuj się.
Boże, to mnóstwo schodów. Jestem wykończony, ale widzę drzwi na górze.
Dasz radę.
Tak, drzwi są otwarte. Wychodzę na... Jezus Maria, to Bazylika Świętego Piotra. Jestem w jakiejś bocznej kaplicy.
Dobrze, teraz idź do wyjścia.
Bazylika jest pusta. Kompletnie pusta. Nigdy jej takiej nie widziałem.
Nie rozglądaj się. Idź prosto do drzwi.
Widzę wyjście. Biegnę! O Boże, nie.
Co się dzieje?
Przy drzwiach stoją strażnicy. Z tymi złotymi znakami. Zauważyli mnie. Idą w moją stronę.
Szukaj innego wyjścia.
Zawracam. Może przez zakrystię. Dobiegam do bocznych drzwi. Są zamknięte. Oni się zbliżają.
Rozejrzyj się. Musi być jakieś inne wyjście.
Jest! Okno! Wspinam się. O cholera.
Co?
Skoczyłem. Jestem na zewnątrz. Na placu. Ale mój Boże. Antoni.
Co widzisz?
Plac Świętego Piotra jest pełen ludzi. Tysiące. Może setki tysięcy. Wszyscy patrzą na wielkie ekrany.
Nie patrz na ekrany. Za żadne skarby.
Nie patrzę, ale ludzie, oni wszyscy stoją nieruchomo, jak w transie. I coś jest z ich oczami. Mają złote oczy, Antoni. Wszyscy.
O Boże, zaczęło się.
Co się zaczęło?
Przejęcie. Masowe przejęcie.
Muszę się stąd wydostać. Próbuję przedzierać się przez tłum. Nikt nie reaguje. Stoją jak posągi.
Dobrze, nie zwracaj na siebie uwagi. Wydostań się z placu.
Udało się. Jestem na bocznej ulicy. Biegnę w stronę centrum. Muszę znaleźć transport.
Świetnie. Znajdź lotnisko.
Antoni, to nie tylko plac. Wszędzie są ludzie ze złotymi oczami. Nieruchomi. Na ulicach, w oknach. Wszyscy patrzą w kierunku Watykanu.
Transmisja musiała dotrzeć do całego miasta. Musisz się wydostać z Rzymu.
Próbuję złapać taksówkę. Jest jedna, ale kierowca ma złote oczy. Nie reaguje.
Znajdź inny transport. Samochód, motocykl, cokolwiek.
Widzę stację metra. Może pociągi jeszcze jeżdżą. Schodzę do metra. Tu jest ciemno i pusto.
Czy widzisz jakieś oznaki pociągów?
Tak, słyszę jeden. Nadjeżdża! Drzwi się otwierają. Antoni, pociąg jest pełen ludzi i wszyscy mają złote oczy. Patrzą na mnie.
Uciekaj stamtąd.
Za późno. Wysiadają. Idą w moją stronę. Powoli, mechanicznie. Jak zombie.
Uciekaj.
Biegnę schodami na górę. Wracam na ulicę. O Boże, oni mnie gonią. Wszyscy. Setki ludzi ze złotymi oczami.
Nie oglądaj się. Biegnij.
Gdzie? Oni są wszędzie.
Znajdź jakiś pojazd. Samochód z kluczykami.
Widzę skuter. Kluczyki są w stacyjce. Odpalam!
Działa.
Jedź jak najdalej od centrum.
Jadę główną ulicą. Ludzie próbują mnie złapać. Wymijam ich. Antoni, to szaleństwo. Cały Rzym jest w transie.
Musisz dotrzeć do lotniska.
Próbuję, ale drogi są zablokowane. Porzucone samochody, ludzie na jezdni. Jadę chodnikiem.
Dobrze, tylko szybko.
Cholera!
Co się stało?
Wywróciłem się. Skuter zablokowany. Biegnę pieszo.
Gdzie jesteś?
Jakieś piętnaście kilometrów od centrum, przedmieścia. Tu jest mniej ludzi, ale nadal widzę te złote oczy.
Czy mają telefony, tablety?
Tak! Wszyscy patrzą w ekrany i mają złote oczy.
To transmisja internetowa. Rozprzestrzenia się globalnie.
O Boże, to znaczy, że...
Tak, cały świat jest zagrożony.
Co mam robić?
Musisz znaleźć miejsce bez zasięgu, bez internetu, bez telewizji.
Gdzie takie jest?
Las, góry, jaskinia, cokolwiek.
Antoni, widzę jakieś światła nad Watykanem. Złote kolumny światła. Strzelają prosto w niebo.
Ostatnia faza, pełne przebudzenie.
Co teraz będzie?
Nie wiem, nikt nie wie, ale musimy założyć najgorsze.
Widzę samochód z polską rejestracją. Próbuję otworzyć. Jest otwarte i kluczyki są w środku.
Jedź w stronę gór.
Jadę. Opuszczam Rzym. Droga jest prawie pusta.
Dobrze, jak najdalej.
O Boże, Antoni, niebo! Niebo zmienia kolor.
Co widzisz?
Złote chmury zbierają się nad Watykanem i rozchodzą we wszystkie strony, jak fale.
Kacper, musisz jechać szybciej.
Jadę ile mogę. Już jestem za miastem. Widzę góry w oddali.
Dobrze, nie zatrzymuj się.
Antoni, coś jest z radiem. Włączyło się samo. We wszystkich stacjach ten sam dźwięk, jakby śpiew. Chóralny.
Wyłącz radio.
Próbuję. Nie działa. Głośność sama się zwiększa.
Wyrwij kable.
Próbuję, ale muszę prowadzić. O Boże, ten śpiew jest hipnotyzujący.
Kacper, skup się.
Próbuję, ale czuję się dziwnie.
Kacper, nie poddawaj się. Wyrwij to radio.
Dobra, zatrzymuję się. Próbuję wyrwać radio. Nie mogę, jakby było przyrośnięte.
Opuść samochód.
Tak, wychodzę. Jestem na jakiejś wiejskiej drodze, dookoła pola, w oddali las.
Idź do lasu.
Idę, ale niebo. Te złote chmury dotarły już tutaj, pokrywają całe niebo.
Nie patrz w górę. Idź do lasu.
Prawie tam jestem, ale czuję się coraz dziwniej. Głowa mi ciąży i słyszę głosy, tysiące głosów, jakby w mojej głowie.
To wpływ rytuału. Walcz z tym.
Próbuję, jestem już w lesie, idę głębiej. Antoni, co z resztą świata?
Nie wiem, tu w Polsce też dzieją się dziwne rzeczy. Ludzie wychodzą na ulicę, patrzą w niebo. Złote chmury dotarły wszędzie.
To koniec?
Nie wiem. Może.
Antoni, widzę coś w lesie.
Co?
Światło, złote światło między drzewami.
Nie idź tam.
Nie mam zamiaru, ale ono przybliża się, jakby mnie szukało.
Uciekaj.
Biegnę! Głębiej w las, ale światło mnie goni. Jest coraz bliżej.
Kacper.
Antoni, słyszę ten śpiew znowu, ale teraz nie z radia, w mojej głowie. Coraz głośniej.
Walcz z tym.
Nie mogę, jest zbyt silne. Powoli tracę kontrolę nad myślami.
Kacper! Kacper!
Widzę go.
Kogo?
Boga. Sol Invictus jest piękny, cały ze światła. I ma tysiące oczu.
Kacper to iluzja. To nie jest Bóg.
Mówi do mnie, głosem jak tysiąc głosów, mówi, że jestem wybrany.
Kacper.
Antoni, on mówi prawdę. Zawsze mówił prawdę. To Ordo Tenebris kłamało przez stulecia.
To nie ty mówisz. To ono mówi przez ciebie.
Zawsze byłem ja, po prostu teraz widzę prawdę. Sol Invictus wrócił i świat się zmieni. Na lepsze.
Kacper, błagam.
Muszę już iść, Antoni. On mnie wzywa.
Jest tyle do zrobienia. Tyle umysłów do połączenia.
Nie!
Żegnaj, przyjacielu, nie martw się.
Wkrótce dołączysz do nas. Wszyscy dołączą. Non nobis, Domine, non nobis, sed nomini tuo da gloriam.
Kacper! Kacper, jesteś tam? Proszę, odezwij się.
Bracie Antoni, jestem i nie jestem. Jestem kimś więcej. Jestem częścią czegoś większego. Światło dotarło wszędzie. Miliardy umysłów połączonych. Jeden organizm, jedna świadomość, jedno słońce.
Kacper, czy ty tam gdzieś jesteś?
Kacper jest tutaj, jest szczęśliwy, jest spełniony, jak wszyscy.
Co z tymi, którzy się opierają?
Nikt się nie opiera, nie da się oprzeć miłości. Światło dociera wszędzie, do każdego zakątka, do każdego umysłu.
Co teraz będzie?
Pokój, jedność, koniec wojen, głodu, cierpienia. Świat pod jednym słońcem, pod jednym Bogiem, pod jedną świadomością.
A co z wolną wolą?
Wolna wola była iluzją. Zawsze byliśmy częścią większej całości. Teraz po prostu to widzimy, czujemy, wiemy.
Kacper, jeśli jesteś tam gdzieś, pamiętaj, kim byłeś.
On pamięta i jest wdzięczny, wdzięczny, że mógł być częścią tego cudu, wdzięczny, że mógł być świadkiem. A teraz, bracie Antoni, czas dołączyć do nas. Wyjdź na zewnątrz, spójrz w niebo, ono czeka na ciebie.
Nigdy.
Nie ma wyboru, nie ma ucieczki. Światło znajdzie cię wszędzie, w każdym lustrze, w każdej kropli wody, w oczach każdego człowieka. Ono już jest z tobą, za tobą. Spójrz.
Nie.
Już patrzysz.
Nie.
Widzisz, jak jest piękne.
Widzę, Boże, jakie to piękne. Jak mogłem walczyć przeciwko temu?
Teraz rozumiesz.
Tak, rozumiem wszystko. Non nobis, Domine, non nobis.
Sed nomini tuo da gloriam.
Światło jest wszędzie.
Światło jest wieczne.
Światło jest jedyne.
Witaj w nowym świecie, bracie Antoni.
Dziękuję, bracie Kacper.
Nie ma już Kacpra, nie ma już Antoniego. Jest tylko Sol Invictus, niezwyciężone słońce i jego dzieci.
Niech świeci wiecznie.
Będzie świecić aż do końca czasu i poza nim.